W rodzinie Kasi i Witka panuje bardzo napięta atmosfera, ponieważ córka mężczyzny skandalicznie się zachowuje. Małżeństwo myśli, jak poradzić sobie z niesforną nastolatką. Po dobroci już próbowali, aczkolwiek to nic nie dało, a wręcz przeciwnie, jest jeszcze gorzej, bo nic z tego sobie nie robi. Witek ma już tego serdecznie dość. Decyduje się na dotkliwą karę dla Majki. Jeśli to nic nie da, to już nie wie, co pomoże. Mąż Kasi zabiera swojej córce telefon, od którego jest uzależniona, gdyż ciągle tylko na nim coś robi. Majka jest wściekła na swojego starszego. Nie wytrzyma bez smartfona ani minuty dłużej. Cały jej świat się zawalił w mgnieniu oka. Dziewczyna postanawia odegrać się na Kaśce i ojcu. Tak tego nie zostawi. Na drugi dzień realizuje swój plan. Wysyła wiadomość do macochy, że Julka w przedszkolu miała wypadek i jest w krytycznym stanie w szpitalu. Gdy Kasia dowiaduje się o wypadku Julci, jest rozpaczona. Chce jak najszybciej jechać do niej do szpitala. Jednak Witkowi coś nie pasuje w tej wiadomości. Dzięki trzeźwości umysłu dochodzi do prawdy. Mężczyzna jest oburzony zachowaniem Majki. Ma ochotę uziemić ją w domu do 18 urodzin. Natomiast Kasia ma jeszcze lepszy pomysł na nauczkę dla nastolatki. Małżeństwo prosi Adriana o pomoc w tej sprawie. Chce, by przyszedł do niej w mundurze i uświadomił jej parę spraw, a nawet dał jej lekcję życia. Szczerze mówiąc, nie wiem, co mam powiedzieć na ten temat. W sumie już zapomniałem o Mai, także to dużo mówi o jej postaci. Jak dla mnie ten wątek jest trochę z czterech liter, bo o ile pamięć mnie nie myli, Majka w ostatnich odcinkach, w których ją pokazywali, była całkiem spoko, a teraz odwala takie coś. Co do prośby Kaśki i Witka, to teraz przez te ostatnie 7 odcinków każdy będzie latać do Adriana z prośbą o pomoc, gdyż jest policjantem? Tak jakby w Krakowie był tylko jeden gliniarz. Zresztą tak samo jest z Jaroszem, więc o czym ja tu gadam? Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz wypadek, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy Maja ma wszystkich po kolei w głowie?